W Szkole Podstawowej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Rykoszynie odbyły się uroczystości z okazji osiemdziesiątej dziewiątej rocznicy śmierci marszałka. Wydarzenie miało na celu upamiętnienie wybitnej postaci, której imię szkoła nosi od dwa tysiące osiemnastego roku. Uroczystości rocznicowe rozpoczęły się przed pomnikiem marszałka, który odsłonięto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Złożono kwiaty i zapalono znicze. Wszyscy zgromadzeni odśpiewali hymn polski, a na zakończenie zabrzmiała pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. Dionizy Krawczyński, komendant Marszu Szlakiem pierwszej Kompanii Kadrowej, podczas swojego wystąpienia podkreślił znaczenie pamięci o marszałku Józefie Piłsudskim.
Pamięć o marszałku ma być ważna nie tylko w Kielcach, nie tylko w Warszawie, nie tylko w Krakowie, gdzie my zresztą pojedziemy jutro, aby pokłonić się przed szczątkami marszałka, ale także tu. I zaproponowaliśmy, aby każdego roku w różnej miejscowości z tej takiej naszej okolicy, ze Szlaku Niepodległości, organizować razem z miejscowymi społecznościami taką uroczystość. Chcemy pokazać, jak to tak naprawdę wygląda, jak się wprowadza poczty sztandarowe, jak wprowadza się posterunek honorowy, co trzeba wtedy zrobić, ile trzeba zaśpiewać zwrotek hymnu. Takie proste rzeczy, które gdzieś w natłoku tego codziennego dnia chyba nam umykają. A uznaliśmy, że ta, ta rocznica śmierci marszałka, człowieka, który całe życie poświęcił dlatego, żeby nasz kraj odzyskał niepodległość, jest chyba dobrą okazją, żeby właśnie o tym poopowiadać. I tutaj pewnie niektórzy będą zdziwieni, bo to nie ja będę opowiadał. Jest z nami pani profesor Urszula Etkingen, która jest niekwestionowanym specjalistą od spraw związanych z marszałkiem i będzie opowiadała właśnie o pobycie oddziałów strzeleckich tu w Rykoszynie i w Piekoszowie. Przez dwa dni to tu było serce zrywającej się do niepodległości Najjaśniejszej Rzeczypospolitej.
Podczas uroczystości obecna była również burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska, która podkreśliła, jak ważne jest kultywowanie pamięci o historycznych wydarzeniach i postaciach dla młodych pokoleń. Wydarzenie miało niezwykle podniosły charakter, ukazując, jak ważna jest pamięć o bohaterach narodowych i ich wkładzie w walkę o niepodległość Polski.